Co się stało?
Pamiętasz, jak byliśmy w tym więzieniu? Ten potwór uderzył cię w głowę. I straciłeś przytomność na 2 dni.
A... Ten strażnik.
Tak, ten strażnik.
Okej, już coś sobie przypominam. Ech, to ty zbudowałeś ten dom?
Tak, bo myślałem, że obudzisz się po paru godzinach i właściwie czekałem, czekałem, ale jak zobaczyłem, że już się nie budzisz, to postanowiłem coś wybudować, bo wątpię, żebyśmy przeżyli w nocy.
Ładny, ładny. Wiesz, jestem trochę głodny. Masz coś do jedzenia?
Właśnie nie mam i też jestem głodny. Powinniśmy pójść na polowanie. Poczekaj, zobaczę, czy coś widzę. Poczekaj, ej, tam jest jakiś ołtarz. Możemy się tam przejść, zobaczyć co to i przy okazji pójść po świnię. Znaleźć coś.
A tam... Sorry, mam trochę słaby wzrok, to może po tej miksturze czy tam coś, co mówiłeś. Dobra, możemy tam iść.
Tak. Powinniśmy się stąd zaraz wynosić, ponieważ no tutaj są strażnicy tutaj przychodzą obok, więc ten domek może nam starczyć góra na 2 dni. Trzeba już potem uciekać. O, widzę świnię. Trzeba ją zabić, chodź.
Już. Oh no!
O, czekaj, schodzę, schodzę, zostań.
O.
Mam dwa mięsa.
Okej.
Dwie sztuki. Może powinien, teraz to sobie nie poradzę.
Poradzisz sobie?
No, daj mi ziemi trochę.
Poczekaj.
Przydałaby mi się.
Podłóż sobie. Trzymaj. <laughs> Poczekaj, zejdę do ciebie.
<laughs>
Okej.
O, daj.
Dobra, teraz ja nie mogę się wydostać.
Daj.
<laughs> Dobra.
Podaj mi ziemię.
Tam ci dałem. Znaczy podłożyłem ci już.
Właśnie.
Aha. <laughs>
Dobra, to poczekaj. Nie, ja już mam.
Okej. Dobra.
Czekaj, daj jeszcze jedną.
Trzymaj. To się wkopałeś w dziurę.
Dobrze, mamy. Tak, ale przynajmniej mamy pożywienie.
Tak.
No to chodźmy zobaczyć, co tam jest na tej górce.
Okej, coś tam na serio jest.
Nie wygląda to jakoś zachęcająco. O, kolejne świnie. To może ty je zabij, a ja pójdę zobaczyć, co tam jest.
Okej.
A, znowu wpadła do dziury. O, jak to jest ciemno.
No to już nie idź. To już nie idź.
Dobra, boję się, mogą tu być strażnicy.
Może...
Ech, teraz, o, tutaj jest. Można chyba wyjść.
Jak zobaczysz coś podejrzanego, to uciekaj od razu.
Okej. O, tutaj jest coś. O, dobra, mam jedno surowe mięso.
Dobrze, zaraz jest tutaj skrzynka. Zobaczę, co tutaj jest.
Jest jakaś skrzynka?
O! Jest. Mamy dwa miecze żelazne. I ten.
Pokaż, pokaż.
I jakąś dziwną gwiazdę. Zaraz ci wszystko dam. I elementy jakiegoś ubranka. Myślę, że może się to nam przydać.
Pokaż. Wziąłeś już wszystko?
Wziąłem już wszystko, zobacz. To jest dla ciebie.
Wow.
To proszę, proszę, proszę. To możemy sobie to od razu założyć. Tylko wiesz, co mnie zastanawia? Znalazłem tutaj jakąś gwiazdę i nie wiem, co to jest. Może ty wiesz.
Możesz mi pokazać?
Tak, proszę.
Nie wiem, co to jest.
Tak swoją drogą, piękne góry są tutaj.
Ale może... Tak.
Szkoda, że to ten piękny kraj został zaatakowany. No nieważne, ale wracajmy przepalić mięso.
Okej.
Upiec. Wiesz, czuję się teraz bardziej bezpieczny z tym mieczem.
Mhm. I było zimno, a teraz już. O, tu mi jeszcze dałeś czapkę, nie zauważyłem.
Ja
Okej.
się urodziłem na północy i więc jestem przyzwyczajony do chłodu.
Dobra.
To się podzielimy tym mięsem. Ja mam dwie sztuki, a ty?
Ja mam jedną.
No to ty zjesz więcej.
Dobra. To daj.
Oj, tutaj jest jakaś książka.
Pokaż.
Kurde, poczekaj. Proszę, przeczytaj.
Pogrom. Napadliśmy na was tylko dlatego, że potrzebujemy specjalnej gwiazdy. Co to jest gwiazda? To jedyny środek, który utrzymuje nas przy życiu w świetle dnia. Potrzebujemy go, bo promienie słońca stają się gorętsze niż kiedykolwiek. Światło zrobi nas potworów. Teraz nadchodzi nasza era. Era Draenorów. Pułkownik Gul'dan. O co tu chodzi?
Ja też właśnie nie rozumiem, ale poczekaj, może to ta gwiazda, którą ty masz.
Może.
Wiesz co, daj mi mięso, przepalę je. Język mi się strasznie pląta, to też się nie wyspałem strasznie, bo czuwałem tutaj.
Okej, trzymaj.
Mam takie pytanie do ciebie.
Masz już coś? Już. Przepara.
Mam do ciebie takie pytanie, czy znasz się może na, jakby to powiedzieć, składaniu różnych przedmiotów? Przydałoby się nam to, bo te miecze się w końcu kiedyś mogą zniszczyć.
Tak, kiedyś...
Kiedyś. Poczekaj, kiedyś? Chyba coś sobie przypominam.
Ja byłem majstrem na budowie i ja w miarę pamiętam.
Ale
Proszę, już mamy to.
chyba teraz
Proszę, bierz.
jakieś wspomnienia mi przychodzą, ale nie mogę na razie za bardzo rozróżnić.
No,
Widzę je jak przez mgłę. O, dzięki.
dobra. No.
Okej.
Wiesz co, myślę, że powinniśmy się na razie przespać. Trzeba tylko, bo już słońce zachodzi.
Masz rację.
I wiesz, lepiej tutaj,
Ładny zachód słońca.
no pięknie, pięknie jest tutaj. Będziemy tutaj się musieli stąd za 2 dni przeprowadzić i
Myślę, że możemy zrobić sobie coś na jakiejś górze. Będzie im trudniej tam podchodzić.
moim zdaniem powinniśmy podróżować cały czas na wschód, czyli tam.
Gdzie? Jeszcze raz?
Na wschód, tam.
Tam. Okej.
Wiesz, ja jeszcze tylko szybko zabiję świnię.
Dobra. Dobra, to ja już idę spać.
Zaraz do ciebie przyjdę.
Ja już idę spać. Pa. O, już wschodzi księżyc. Cześć.